Jedni uważają, że jesteśmy, że Polska, reszta świata dwa jeden, inni uważają, że jeden jeden, jeszcze inni, że trochę słabiej. Natomiast myślę, że jesteśmy w bardzo dobrym, takim przełomowym momencie, bo z jednej strony mamy świetną pozycję startową, jesteśmy w czołowych, zajmujemy czołowe miejsca, jeżeli chodzi o potencjalne destynacje tego kraju, gdzie można zainwestować. Zarówno w tych rankingach europejskich, jak i tych światowych jesteśmy w ścisłej czołówce. Więc ta przysłowiowa reszta świata widzi w nas potencjał, aby lokować tu swoje inwestycje. Widzi je przede wszystkim dlatego, że mamy, mamy, mamy świetnie wykwalifikowanych ludzi i ten potencjał, który właśnie dają, daje rozwój inwestycji czy ulokowanie ich tutaj, no ten kapitał ludzki bardzo często jest, jest takim czynnikiem, jeśli nie decydującym, to jednym powiedzmy z trzech podstawowych. Prawdopodobnie wejdziemy do tej pierwszej dwudziestki, natomiast wejdziemy głównie za sprawą tego, że Turcja wypadnie. Pytanie jest takie, co zrobić, żeby się utrzymać dłużej w tej grupie. I, i po pierwsze uważam, że przede wszystkim musimy wpisać się w te najważniejsze trendy czy działania, które, w które inwestuje świat, czy inwestują największe gospodarki, czyli przede wszystkim cała transformacja energetyczna, która, która ma też szereg różnych wątków. Potem kwestia digitalizacji, cyfryzacji, właściwie już wszystkich możliwych aspektów naszego życia. I tutaj w, w ciągu najbliższej dekady w Europie będzie się wydawało około stu dwudziestu pięciu miliardów euro rocznie na, na cyfryzację. W związku z czym pytanie jest takie, co my zrobimy, żeby no na, na pewno nadążyć, ale co zrobimy jeszcze, żeby, żeby ten trend u nas wzmocnić. I nie chodzi tu tylko i wyłącznie o, o wydanie jakiejś konkretnej sumy pieniędzy, ale chodzi przede wszystkim o to, jaki nacisk położymy na edukację, jak nasi ludzie będą, będą w stanie rozwijać i wymyślać nowe technologie, jak będziemy innowacyjni, no i w końcu na ile będziemy zdolni do absorpcji tych rozwiązań technologicznych. I to zarówno, zarówno dotyczy osób indywidualnych, jak i, jak i przedsiębiorstw. I dzisiaj naszym potężnym wyzwaniem jest to, że, że na przykład w sektorze M Ś P zajmujemy dwudzieste trzecie, dwudzieste czwarte miejsce W takim rankingu D E S I, czyli Digital Economy and Society Index, gdzie to praktyczne wykorzystanie nowych technologii jest po prostu na niskim poziomie, a jednocześnie mamy bardzo dużo zdolnych młodych ludzi, mamy, mamy też mnóstwo właśnie talentów technologicznych, osób, które robią też karierę za granicą i to wszystko jakoś trzeba będzie ze sobą połączyć. Na pewno stabilność waluty, to tak jak, tak jak pan zauważył, to jest bardzo istotne i to ma też istotny wpływ na to, w jakiej sytuacji są nasi importerzy, eksporterzy, tak? Wie-, wiemy, że to są naczynia połączone. Inflacja też bardzo mocno wpływa na to, na ile my będziemy też konkurencyjną gospodarką, jaka będzie siła nabywcza pieniądza. Więc to też nie jest tylko i wyłącznie oddziaływanie lokalne, ale to ma swoje szersze skutki. Myślę, że bardzo, bardzo istotną rzeczą jest stabilność sektora bankowego, dlatego że i to nie jest tylko nasza domena. Wszędzie na świecie mówi się o tym, że sektor bankowy w całej transformacji energetycznej, we wszystkich najważniejszych reformach związanych z cyfryzacją, z digitalizacją, również z obronnością, będzie odgrywał bardzo ważną rolę. I, i to są, to są też takie zadania, które, czy taka odpowiedzialność, która też jest związana z tym, jak, jak zrobić, aby sektor bankowy był mniej obciążany, jak zapanować nad regulacjami, ponieważ nie od wczoraj się mówi, że sektor bankowy już dawno jest przeregulowany, a to nie są wszyscy, a to nie są zjawiska, które pomagają sektorowi właśnie też stanąć na wysokości zadań inwestycyjnych. Myślę, że mamy również duże wyzwanie jako sektor, jeżeli chodzi o wskaźnik inwestycji w ogóle. I to jest też kwestia pewnego być może wyczekiwania ze strony przedsiębiorstw, być może są to kwestie kapitałowe. Tych powodów jest, jest więcej, ale na pewno bez ruszenia inwestycji też trudno nam będzie mówić o, o, o stabilnym makro. I w, i w końcu w, wszystkie na pewno kwestie związane z, z energią, tak, która ma bardzo duży wpływ na gospodarkę i na kwestie kształtowania się cen. Już dzisiaj mamy sygnały od tych największych przedsiębiorstw, że tracą tą swoją konkurencyjność z krajami, gdzie ceny energii są niższe. Więc tu znowu oczywiście transformacja to jest O Z E, ale również pytanie o atom, który dałby nam ten tak zwany leapfrog, tak, czyli, czyli przesunięcie się skokowe i dostęp do tańszej energii, a co za tym idzie większą konkurencyjność dla polskich przedsiębiorstw. Na pewno to, co jest bardzo uciążliwe, to jest, to jest cały system raportowania. Myślę, że to powinno ulec ewolucji, uproszczeniu, zmianie, dlatego że on dzisiaj jest bardzo złożony, bardzo skomplikowany. I jak mówimy o M Ś P, gdzie nie ma szerokiej, szerokich zasobów, nie wiem, księgowych, osób, które mogą takie raporty wypełniać, tak jak to jest w tych największych przedsiębiorstwach. To jest to duży, jest to na pewno duże wyzwanie. E S G wydaje się, wydaje się kierunkiem, który, który już jest niezaprzeczalny, więc myślę, że kwestionowanie tego byłoby nieco kłopotliwe i, i, i bardziej by chyba komplikowało sytuację niż ją upraszczało. Ale pe-, na pewno potrzebny jest jakiś, jakiś, znalezienie jakiegoś środka i dobre rozplanowanie tej drogi ewolucji, bo, bo to nie jest jedyne wyzwanie, z którymi się boryka sektor M Ś P, który w Polsce, zresztą nie tylko w Polsce, ale w Polsce jest bardzo strategiczny, krytyczny pod względem chociażby miejsc pracy, bardzo istotny, jeżeli chodzi o innowacje, innowacje, ponieważ to często właśnie w tych mniejszych firmach ten poziom innowacyjności jest bardzo wysoki i to później szerzej wpływa na naszą gospodarkę. Więc mm, ja zakładam, że, że też jeżeli chodzi o sektor bankowy, dostępność finansowania i pewne standardy, które już są wdrażane w bankach od paru lat, też staną się czymś, co będzie milej widziane przez przedsiębiorstwa i bardziej rozumiane, szczególnie te małe i średnie. Dzisiaj, tak jak mówię, czasami są pewne wyzwania w zrozumieniu całej biurokracji związanej z, z E S G, natomiast co do samego kierunku myślę, że coraz mniej słychać głosy, które to kwestionują.